A bynajmniej możesz trzymać, ale żebyś nie miał wykrywacza.
Aha, nie ma
Bo jak znajdziesz, wykry, znajdą wykrywacz, no to już wiadomo, chodziłeś z wykrywaczem.
Już będą tak.
Jak nie znajdą, kupiłem na targu od znajomych yy, pamiątki rodzinne. A jak masz wykrywacz, to nieważne, że są pamiątki rodzinne. Moi koleżance by sprzątali, kurde, dobra rodzinne naprawdę, po pradziadkach.
I co, i nie oddali?
No już rok czasu, kurde, czeka.
Aha.
Rok, rok czasu czeka, kurde, ty odwołuje się, kurde, prosi, żeby jej zwrócili to.
Nie, nie mogłem jeszcze te znaleźć kwity, co kiedyś żeśmy wytargali. Znaczy to jest, ja wytargałem, przecież z kwietniem wytargałem te kwity.
Ale to papiery są, co ci zrobią papiery?
No nic, to, to, znaczy ja ci, ale ja ci powiem, nie, bo oni...
Przecież możesz nie mieć, kurde, możesz kupić, przecież mogłeś jej kupić, kurde, chłopie, no, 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 ale, no, ale, mo, ale mogłeś kupić świdnicę, no.
Nie, ja je znalazłem. Słuchaj, ja znalazłem ca cały karton, cały karton papierów z lat y, osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt.
No.
To było archiwum e, Straży Celnej i Granicznej z, i z, z aktami spraw e, o zaginięcia pieczątek, o fałszerstwa różnego rodzaju dokumentów, pieczątek e, i tak dalej, o zaginione czeki i to na wielkie kwoty, które, że tak powiem, miały być gdzieś tam użyte w jakiejś akcji. No nie, na przykład tam, tam chyba czek, ten, ten dokument jeden, który mam, taki sobie zachowałem fajny, to jest chyba na, na sto tysięcy złotych na okaziciela.
Nawet... Yy...
I on miał być w jakiejś tam akcji prowokacyjnej użyty i tak dalej. Tam jest ten materiał, no takie coś mam w domu, no nie? No sobie zostawiłem, bo myśmy chcieli to oddać komuś, nikt tego nie chciał. Trafiło to w końcu do pieca. Zresztą ja sobie powyciągam po prostu to, co było lepsze, tak? To, co było fajniejsze. No za kilka lat to będzie ciekawa historia.
Znaczy, słuchaj, ja parę rzeczy poznajdywałem. Związanych tutaj z Osówką, yy, z Włodarzem, z Walimem. Chodziłem po nich, mówię, chcecie? Oddam wam to, kurde, do muzeum.
Nie, nie zanuś. Ja zrobiłem taki kiedyś...
Ale nie chcą nawet, rozumiesz?
Słuchaj.
Nawet nie chcą.
Słuchaj, przynieśli nam ludzie, yy, ci, co z wykry-, ci, co z wykrywaczami chodzą, przynieśli depozyt, yy, znaczy inaczej, depozyt sobie wzięli, co ich uważali za cenne.
Nawet nie chcą.
Zostały kwity. W różnym stanie. I kiedyś wpadłem na genialny pomysł zawieźć to do archiwum do Ząbkowic. I mi gość powiedział, weź tego, bo my to wyrzucimy. Zabierz to. Mówi, tutaj one się zniszczą. Ja mówię, no ale jak, przecież wy jesteście archiwum, to jest historia, tak? To są ludzie, są dokumenty ludzi, którzy tutaj żyli przed wojną, w czasie wojny i tak dalej. Macie i tak dalej. Niektóre są w dobrym stanie, niektórym ten. Nie, bo to u nas, to u nas to przepadnie. U ciebie jest szansa, że to się zachowa, tak?
Nie chcą, nawet nie chcą. Już nie, już nie mówię, żeby, żeby, żeby przyjęli, nawet powiedzieli, że nie, nie chcą.
Nie chcą. Ale to było w archiwum. Poszedłem z tym do muzeum. Myślę, i w muzeum to samo cię pogonią.
To jest chore.
Tak samo dokładnie cię pogonią w muzeum.
Bo oni to gdzieś, albo mówią, my nie mamy na takie rzeczy, jakbyś przyniósł, nie wiem, złoto albo coś, to być może byśmy się zainteresowali.
No, oni by to wzięli i to by, i to by zginęło, i wtedy by zginęło.
Tak, albo obraz jakiś i wtedy by zainteresowali. Tak, ale dokumentacja jest dla nich nieistotna. Kompletnie.
Lamparska, Lamparska poruszyła wczoraj bodajże temat, nie wiem, czy widzieli właśnie.
Nie, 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 nie.
No, co pootwierali, kurde, sejfy.
No.
Kupę dobra było i poginęło wszystko. Są dokumenty, kurde, jest yy, spis...
Tak, tak, ona z, z, z jakieś stare gazety to były, tak?
Tak, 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 tak.
No, no, czytałem to, no.
Spisane jest wszystko szczegółowo, co było i zaginęło.
No, e, że tak powiem, nie wiem jak to nazwać, no, ol-, olbrzymie, olbrzymia część archiwów jest w ogóle nieskatalogowana, ona gdzieś tam leży w pudłach, nikt nie wie co tam jest, albo gdzieś tam mniej więcej wiedzą co to jest, ale to w najbliższym czasie nie ujrzy światła dziennego, to prawdopodobnie będzie tak w dziewięćdziesiątym siódmym, tak?
Dział.
W dziewięćdziesiątym siódmym we wrocławskim archiwum na przykład, nie wiem czy zdajecie sobie sprawę, nie, z tego co ja rozmawiałem, to jest około między dwadzieścia a trzydzieści procent archiwaliów przestało istnieć. Bo po prostu zostały, zala-, zostały zalane, a przy okazji, a przy okazji tego, bo archiwum się mieści nad samym, nad
Do pieca poszło? A, dziewięćdziesiąty siódmy, no tak.
No ale dla niektórych to było korzystne.
kanałem, ale właśnie, a przy okazji tego znikały archiwalia, które miały zniknąć, a nie wiadomo było jak to zrobić.
Tak, tak, tak. Tak jest, to było korzystne.
I tak, i tak się stało, i tak się stało we, wszys-, we wszystkich archiwach. Poza tym, od roku osiemdziesiątego dziewiątego, czyli od przemian, e, archiwum państwowe przechodziło, nie pamiętam, dwu czy trzykrotnie reformę. I archiwa były dzielone, rozwożone, łączone. I na przykład kiedyś y, archiwum dotyczące tych terenów tak naprawdę w, powiedzmy sobie było w większości w jednym miejscu, było w Kamieńcu Ząbkowickim. W tej chwili w Kamieńcu Ząbkowickim jest tylko administracja. Jeżeli chodzi o przemysł, o większość y, przemysłową i tak dalej, jest we Wrocławiu. Ale żeby teraz było śmiesznie, we Wrocławiu nie ma wszystkiego. Dlaczego? To, co zostało zrobione po cztery, to co, że tak powiem, w archiwach było od roku czterdziestego piątego, już nie ma we Wrocławiu, tylko jest specjalnym archiwum, które ma swoje siedziby w Warszawie, nazywa się to Archiwum Akt Nowych i wszystko jest tam. Natomiast inne archiwalia, typu archiwa na przykład yy, ten, leśne, które kiedyś były w Legnicy, też zostały w Legnicy zniszczone, znaczy zniszczone, zostały po prostu rozdzielone na poszczególne i tak, część trafiła do Warszawy, część do Jeleniej Góry, część do Wrocławia.
Nie może być.
Także to jest tragedia, jeżeli chodzi o archiwa w tej chwili.
Cześć. Dobrze, że jesteś. Pogadamy se.
Gadamy, ale nie będziesz bił.
Ja co ty, gdzie ty, chłopie, kto tobie dorówna?
Ale jak zobaczyłem po tym już archiwach, że na przykład archiwum jest na Konradowie, z czego?
W Strzegomiu, tak? Mówisz czy nie?
Ze Strzegomia.
No.
Na, na Konradowie, no, czy za Wałbrzychem jest archiwum z Gross-Rosen.
No. Yy, no jest.
No, no to jak zacząłem, to mówię, że mówię, kurde, co to, co to tutaj robi?
Ale to, no wiesz co, to archiwum to... Ja do końca nie wiem, na jakich zasadach ono tam jest. Powiem ci szczerze, ja wiem, że ono tam jest i, i nie wiem, i nie wiem w ogóle, co za dokumentacja tam jest.
Nikt tego nie wie.
To ci się przyznam, bo nie wiem.
Nikt tego nie wie. No.
Bo wiem, co jest w Wałbrzychu, mniej więcej. Yy, Bo też nie przeglądałem tego z braku czasu.
Ta pani, która była kierowniczką, dyrektorką tego muzeum, no to teraz jest kurde kierowniczką główną w Gross-Rosen.
Mhm. Ale kierowniczką w Gross-Rosen, tak?
No a, a była no, najpierw tego muzeum na Konradowie.
Aha, tam mówisz. No. Bo większość dokumentacji powinna być w Wałbrzychu na Szarych Szeregów, nie?
Gdzie Bartek wyjechał?
Tam powinno być.
Piwko grzejesz?
No.
No i do sklepu pojechali i
No
No ale
zawieźli.
miał ze mną jechać, nie?
widzisz,
Tak?
No miał ze mną jechać.
ale widzisz, takie tego, tego, tego typu rzeczy powinny być ogólnie dostępne. One nie są. Bo żeby wejść na przykład do archiwum do Gross, w Gross-Rosen na Szarych Szeregów, to kurde, się trzeba prosić.
Zapakowali, pojechali do sklepu.
Tak na dobrą sprawę. I trzeba umotywować swoją potrzebę dostania się do archiwaliów.
Mhm.
Tak? A jak nie, a jak nie udokumentujesz, to co? To cię do biblioteki wyślą i w bibliotece będzie ci pokazywać, co ma, tak?
No i prawidłowo.
<laughs> Prawidłowo.
Powinni się zajmować archiwa, archiwami powinni się zajmować ci ludzie, którzy mają o tym pojęcie, a nie kurde. Ktoś pospisuje zdjęcia, porobi, a później na Facebooku kurde leci. Tak, takie rzeczy lecą. I jakieś teksty.
Ale Andrzej, to powinno się upubliczniać.
Oczywiście nikt ci nie będzie bronił tego, ale po prostu pokaż im, że ty się tym interesujesz, ty się tym znasz i tyle, no.
Nie, no i tu się z tobą zgadzam, że wiesz, nie można przychodzić do archiwów i wiesz, i, i robić tak, że sobie kartki będziesz zabierał z, z kwerend, no bo chociaż ja to widziałem, ja już widziałem takie braki.
No. Każdy będzie sobie robił co chce. To są za poważne sprawy, żeby sobie tak, wiesz, miał dostęp każdy do archiwum.
E, będę miał dla was fajną zagwozdkę tutaj w budynku, bo co się okazuje, jesteśmy też w bardzo ciekawym miejscu. Rafał i powiem ci, Halina mi tu coś pokazała.
O, widzisz.
Masz co, masz sprzęt ze sobą?
Nie.
E, pani Halina mi tutaj pokazała też fajne rzeczy i powiedziała ciekawą historię.
Górka, górka fajna jest, no.
Miałeś się odezwać i co?
Powiem wam, że tutaj jak macie na, na półpiętrach te ubikacje, to były zamurowane pomieszczenia.
No mówię ci, że miałem dzwonić. Ja w ogóle dzisiaj miałem nie zostać, ale na prośbę Bartka zostaję. Dopiero jutro, jutro mógłbym.
Na tym, na tym półpiętrze było zamurowane
Mam ludzi u siebie yy, na tej, na ranczu też.
Hmm?
pomieszczenie, które ona osobiście e, jakby z, z, po bryle budynku zauważyła, że jest coś nie tak.
Kostkę mi układają. A dobrze, że mam kamery, a stąd, stąd nie ma internetu, to mam trochę jakiś podgląd, a wiesz, kurde, jak to jest.
Boisz się, że ci kostkę upną?
Jakaś... I wyku- zleciła wykucie, okazało się, że było puste pomieszczenie, dlatego tu jest łazienka zrobiona, do
Nie, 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 nie. Chodzi mi o to, żeby mi robotę robili.
No a to płacisz za godzinę czy za metry?
góry to samo.
O,
A
Co metr?
ciekawe.
oprócz tego jest w
No to jak? No to co się martwisz?
Nie, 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 wiesz.
stronę góry bardzo piękny tutaj kanał w środku.
I tak tam żona musi podejść, zobaczyć.
Jak wchodzisz tutaj tymi drzwiami, widziałeś to kiedyś?
Wiesz, o co chodzi, kurde.
I to wszystko idzie w stronę góry i jest pod górą wydrążone, tak? Także pani Halina to udostępni, poka po pokaże, tak?
Co jest wydrożone jeszcze raz, przepraszam, nie słyszałem.
A, byłem...
Tu jest ala piwniczka wydrążona, ale ona jest wydrążona już w skale pod górą.
Piwnica, tak? No.
I, i ściana, tak?
Tutaj w tej miejscowości jest pomnik y, y, pamięci y, ofiar żołnierzy z pierwszej wojny światowej, tam kawałeczek dalej. Powyżej, y, powyżej tego pomnika, trzysta metrów, został wyciągnięty depozyt przez Niemców. Doskonale wiedzieli o co, co i jak. Żeby jest tego schowane tutaj bardzo dużo, tylko po prostu depozyty były chowane dwukrotnie.
Przed tak zwaną nadchodzi Iwan, co nie? Było wszystko robione chaotycznie. Każda wioska miała jedną swoją wielką skrytkę. Niemcy chowali w tak zwane piwniczki gdzieś zrobione, przygotowane, ale później jak już Iwan przeszedł, te pierwsze hordy przeszły, później za nimi szły już następni, którzy interesowali się tam wiadomo jakimiś fabrykami i technologiami, tak jak tu na przykład na Riese. Tu się zostało kupę ludzi niemieckich. I te depozyty były jeszcze raz, te piwniczki, te całowioskowe były wyciągane, każdy brał swoje i chował jeszcze raz.
Powiem wam historię, którą mi tutaj pani właściciel sprzedała y, tego budynku.
W zeszłym roku.
Ten obiekt y, po, po jakimś czasie przyjechał, no nie już właściciel, bo właściciel już nie żył, ale właściciel jakby historię przekazał swoim potomnym i przyjechał tutaj bodajże jego syn. Syn pani Haliny opowiedział historię, jak, jak oni stąd byli ewakuowani. Ten cały tutaj teren, był, oni byli tutaj w ogóle zamknięci, bo e, budowa Riese i z tej, i z tej strony spowodowała, że ten obiekt, w którym teraz się znajdujemy, był odcięty od świata zupełnie. Tak naprawdę tutaj się, no nie wiadomo do końca, co się tutaj działo, ale gdy szli Rosjanie, to y, jedna osoba tutaj na zakręcie stała, według tej historii, tak, y, z białą flagą i była tutaj ca-, cała ta rodzina, która tutaj przebywała w tym budynku, y, na znak zamachania tą flagą mieli uciekać przez okienko tutaj do, w górę i, i w las, a y, gdy tak miał stuknąć tą, y, tą, tą flagą, to mieli zostać. No i on, okazało się, że Rosjanin nadjechał na koniu o tutaj od strony Zagórza. Yy, no i znak jakby tej osoby, która no, mówiła, co macie dalej robić, było, żeby zostać. Po czym po, po kilku dniach zaczęły się ewakuacje. Najpierw dzieci i kobiety. Kazano, kazano się pakować i mężczyźni, mężczyznom kazano zostać. Po trzy, trzy dni później wywożono mężczyzn. I było tak, że co miałeś tylko pod rękę, to mogli wziąć i, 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 wy, i zawożono ich na pociąg do gdzieś tutaj na okoliczną stację, bodajże w Zagórzu.
W którym to było roku? No, w którym to było roku?
No, no to koniec wojny, tak? W czterdziestym piątym, tak?
czterdziesty piąty? Że no nie, nie wiadomo, jeżeli Rosjanie mieli tutaj w tym interes, że spodziewali się tutaj jakiegoś obiektu militarnego niemieckiego, ewentualnie jakiś skrytek, to mogło tak się wydarzyć. Po tamtej stronie gór, od strony Świdnicy, Dzierżoniowa, tam Piława, Bielawa, <clears throat> wszyscy Niemcy dostali nakaz ewakuacji, to był kwiecień czterdziestego szóstego roku. To był urzędowy nakaz. Tam było dużo zakładów. Później oni nazwali te zakłady Bielbaw, Bielteksy, Nowar, Jedwabniczy, tam cały przemysł jedwabniczy. I mm, zostawiali tylko elektryków, energetyków, ślusarzy, tkaczy, specja-, specjalistów, po prostu fachowców.
Mhm.
Oni musieli, oni musieli pracować, ale który podpisał na przykład taką <clears throat> kartę, że chce zostać, żenił się z Polką, zostawał w tych terenach, zostawał. To zostawali tak zwani fachowcy. A pozostała ludność, kwiecień czterdziestego szóstego roku był prykaz i y, na przykład znam kilka sytuacji ewakuacji, no to nie można powiedzieć ewakuacja, to było wyrzucenie ich, wygnanie stamtąd. Yy, wagon kolejowy był dzielony na dwie rodziny. Rodzina mogła zabrać ze sobą na osobę czterdzieści kilogramów tylko różnego towaru.
Mhm.
Jak brali przeważnie jakieś tam inne rzeczy. Nie brali w żadnym wypadku porcelan, zastaw, wszystko, wszystko, wszystko zostało chowane po różnych dziurach, na ogródkach. Broń Boże, nie wolno mieć było żadnych pieniędzy, ewentualnie znaków jakiejkolwiek z insygnią faszystowską Hakenkreuza. Za to była od razu w rowie kula w łeb, jak znaleźli, czy to był patrol polski, czy to był radziecki i tak to wyglądało. Ale z drugiej strony, teraz tu, z tej strony gór, tutaj, od strony Walim, tutaj Głuszyca, Wałbrzych i tam bardziej w stronę Nowa Ruda, to była taka sytuacja. <clears throat> W Świdnicy był punkt taki, milicja była taki, taki punkt taki jakby repatri-, repa-, repatriacyjny i na przykład jakaś rodzina przyjeżdżała gdzieś tam z Zabuga i chciała się osiedlić. No to milicjant na rowerze, ewentualnie na motorku, jechał z tą rodzinką, w rynku to było, w Świdnicy, i jechali. I na przykład pokazywał, ten dom mi się podoba. Ich rodzina przyjechała z Zabuga gdzieś tam skądś, na przykład dwunasto-szesnastoosobowa. Na wozach jakiś tam mieli jakiś swój dobytek, ten dom. No i im się podoba, no ale w tym domu są Niemcy. Też rodzina duża. No i dochodziło do samosądów, dochodziło do różnego rodzaju bujek. Oczywiście milicja interweniowała tam w jakiś sposób, coś tam, coś tam, ale zawsze racja była po stronie nowych osadników. No i Niemcy w ten sposób uchodzili. Także z tej strony była taka sytuacja, że ilość ludzi napływających równała się z ilością ludzi wypływających. Także tutaj po tej stronie zostało się nawet do siedemdziesięciu procent Niemców. Powiedz sam. Tak jest. Jest bardzo dużo nazwisk niemieckich po tej stronie, bardzo dużo, a tam już to tak raczej jest rzadko.
No to teraz pytanie, czemu akurat mieszkańców tego domu, tak, wysiedlono? Na siłę praktycznie, tak?
No nie wiem, nie wiem, widocznie, widocznie może Niemcy, mo, bo to wygląda na jakiś gasthaus.
Po prostu kazano im się usunąć stąd.
To była jakaś
Bo to był.
Tak, tutaj,
knajpa, knajpa.
No tak, no to widać, że
tutaj, tutaj były, była knajpa.
Tak, więc, więc oczywiście Rosjanie zrobili sobie z tego albo stołówkę, albo coś, albo sztab. Albo kto jakiś, jakiś funkcyjny rosyjski Rosjanin musiał tu być.
mhm.
I nic innego. Ludności innej, bo im taki obiekt był potrzebny. No i może robili sobie jakiś tymczasowy sztab, ewentualnie coś tu na te tereny, jakiś to cel wojskowy musiał mieć, dlatego to się stało.
Na pewno, na pewno, na pewno.
Nic innego.
Mhm.
No.
Tylko dlatego, bo to...
Ja akurat śledzę dobrze te, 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 te sytuacje, bo bardzo dużo robiłem wywiadów z ludźmi, tutaj nawet też w Glinnie robiłem z ludźmi wywiady, jak to wyglądało, jak pierwsi Niemcy przychodzili. No na przykład tutaj ten pan już nie żyje, który opowiadał mi, że on tutaj był jako młody chłopiec, miał czternaście lat, pasł krowy. On był z centralnej Polski przywieziony jako robotnik przymusowy do pasienia krów. I jeździł do, co ciekawe, jeździł na rowerze, on miał swoją tę kartę, jeździł na rowerze do y, Sokolca. Więc jeździł koło sztolni walimskich. Opowiadał mi to dokładnie, mówi, ale on nie widział tam żadnych prac. Żadnych. Jak to było zrobione, jak to było zamaskowane, mówi, główną drogą jeździł i on nie widział żadnych, żeby tam coś się działo. Przecież tam była kolejka wąskotorowa, tam kruszarki były, tam wszystko. Mówię, pytam się, którą drogą? No drogą na Sokolec. No jest jedna droga na Sokolec. Więc jak to musiało być zamaskowane? Jak to musiało być zrobione? Czy prace były wykonywane tylko w nocy? I teren był zamknięty? No nie wiadomo. Bo ta droga, która jest u góry, to ona jest zrobiona przez Niemców. Stara droga szła przy samych sztolniach. I widzisz, znalazł się świadek, który tego. On robił, jak dyszel jest i koń, żeby nie gryzł tego dyszla, taką blachą się obijało na końcu.
Zakuwał, żeby...
No i to była jego robota. Ze szkoły go wyrzucili, opowiadał, ja mam całe nagrane, przecież ile telewizji było u mnie, ile tam wywiadów żeśmy zrobili z tym wszystkim. To on opowiadał, no, że był teren zamknięty tu i tu, tu i tu, a nie tam. On dwa razy, dwa razy w miesiącu chodził oglądać mecze Hitlerjugend i tych starszych, bo Hitlerjugend to było do piętnastu lat, a od piętnastu do osiemnastu to się nazywali High-Jugend. Oni już mieli broń, oni już brali udział w łapankach, oni już byli tacy prawie żołnierze. I osiemnaście lat i do wojska. Chociaż później już w Berlinie ten wariat już zbierał wszystkich, kogo się tylko dało, do Volkssturmu.
Z, z przedszkola.
Tak, w przedszkole już mu tego. I rozumiesz, i on chodził torami. No wyobraź sobie, robisz coś tajnego, chcesz wprowadzić pociąg, wagony, ewentualnie coś, bocznicę samą robisz. Obiekt militarny. Kto by cię puścił torami, żebyś chodził? Nawet żołnierza nie było, mówi. Dwa razy w miesiącu sobie chodził w tom i z powrotem.
Od tych rozwalonych budynków przejść przez pole koło, koło wiaduktu, który był, pod wiaduktem właściwie, no nie ma go już dzisiaj, tak? Do przepompowni, z przepompowni na górę na wąskotorówkę, wąskotorówką dojść przez cały Włodarz i generalnie to, co chcę pokazać, to są tematy z wodą związane.
Super.
Bo tam jest, bo tam jest, tak, zagadkę już kiedyś nakręciłem.
Hydrozagadka.
Dobrze, to wytłumaczysz mi jedną rzecz, bo ja nie rozumiem, nie rozumiem pewnych rzeczy, są tylko teorie, może, może coś się dowiem.
Może, może coś zobaczysz, po prostu dowiesz się czegoś, czego, co, co ja wiem, tak, a, albo co ja sobie uknąłem w główce, tak.
Nie, no dobrze, super, nowa teoria.
Bo, bo tam jest, bo tam jest ciekawa rzecz, która się nie trzyma kupy i to dość mocno się, znaczy w sumie nie jedna rzecz, która się nie trzyma kupy i nie wiem, dlaczego Niemcy też tak zrobili, a nie inaczej zrobili. I to będzie widać, bo to akurat dzisiaj, teraz jak nie ma liści, to będzie to widać idealnie.
<clears throat>
A jest, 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 są rzeczy pomijane, tak, przez większość.
Ja ją poznałem na Osówce, jak y, akurat zobaczyłem ją, poznałem i, i podeszłem, podszedłem do niej i mówię e, dzień dobry, bo tak posłuchałem rozmowę, że do pana Szpakowskiego się pani wybiera, bo tam jakieś zgłoszenie wtedy, to był taki ten e, okres boom na zgłoszenia, tak?
Boom na zgłoszenia.
I ona, że jechała do pana Szpakowskiego coś tam uzgadniać, bo ona jakieś zgłoszenie coś chce i tak dalej. Ja mówię, no dobrze, czy jest możliwość wzięcia udziału w ogóle w tym tutaj, żeby z państwem... Ja po angielsku to nie, bo ona po polsku nie rozumiała, po angielski rozumiała. Ja akurat po niemiecku nie mówię, po angielsku tak, no to po angielsku z nią rozmawiałem. Powiedziała, że rozmowa będzie ze Szpakowskim panem prywatna, że nie mogę wziąć w tym udziału, tak? No i na tym się w sumie zakończyła nasza znajomość na, na Osówce, ale chwilę z nią zamieniłem słowa, znałem ją tylko właśnie z, gdzieś tam z internetu i z tej jej działalności, tak.
No.
No jest nakręcona niesamowicie, ja to w ogóle się zastanawiam, skąd ona się wzięła na tym terenie i to tak...
Chcieliśmy zobaczyć i to nic dalej leży.
Pani... Pani Halinko!
Proszę.
Pani Halinko! Jak to się stało, że te pomieszczenia pani odkryła? Bo ogólnie chodzi o to, że jak pani przejęła ten obiekt, to tutaj, gdzie są teraz natryski i na tym piętrze i na kolejnym, były totalnie zamurowane pomieszczenia.
Aha.
Yy, tak jak Niemiec zostawił, to były puste pomieszczenia zamurowane.
Tak, była
No i?
Zostały wykorzystane
tylko, tylko była tak, była tylko ta łazienka i tutaj była tak, jak ona pozostała. Natomiast tutaj była zupełnie całkiem ściana, na jedna i na górze. No i tak było, bo to był zakład, to był ośrodek zakładowy. Zakład zrobił łazienki tutaj z tych, tych, te pomieszczenia zaadoptowali, to Intermoda.
Intermoda, tak?
No i ta, tam korzystali z tamtych tych rzeczy. No ale tutaj jak na zewnątrz tak poszłam, tak żeśmy zaczęli z mężem mierzyć, że no tam coś powinno być, bo tu ściana jest, a łazienka jest taka malusieńka. No i zaczęliśmy kuć. No tylko wystarczyło odkuć, to się okazało, że tam po prostu było pomieszczenie. No to żeśmy zaadoptowali na jedną łazienkę, na drugą. To mówię, to już do dołu zróbcie, to już będą trzy po kolei, żeby było.
No i jak pani,
Tylko żeśmy,
I to, i to pani...
może pani pokazać tutaj też na dole, jak to wygląda?
żeśmy wyjechali, przyjeżdżamy, a oni mówią, pani, mówię, a tutaj jest, mówi, skała. No i co teraz robić?
No właśnie.
No to nie ma sensu, ja mówię, zamurowywać. Ja mówię, to wstawcie drzwi, może coś kiedyś wymyślimy.
No i co w tych pomieszczeniach było? Czy, czy to było puste pomieszczenie zamurowane?
Nie, to były puste, normalnie były tak jakby były tak, tak jakby nie wiadomo do czego przeznaczone, zamurowane ścianą za, za, za tym tym.
Puste pomieszczenia zamurowali?
Tu się okazuje, że ten budynek jest na skale.
W skałę wmontowany. Nie ma swojego szperacza.
No skała jest.
Bo ta już nie jest, to pomieszczenie nie jest ta łazienka. Ta jest normalnie, już idzie tam i ta
To się chodzi o to, że
No to czyli, ta, no, czy,
jest, to jest przestrzeń, jest przestrzeń.
że chodzi o to,
czyli tak było zrobione, bo potrzebowali akurat tyle,
Natomiast,
pomieszczenia, które są na, na, na tryski w tym momencie, na
tyle terenu, to dokuli skałę, no.
tak,
tym, na tym
No.
natomiast na zewnątrz jest to tak całość to tak postawione, że tego, tego nie widać.
piętrze i na kolejnym półpiętrze, jak pani przejęła ten obiekt ileś tam lat temu po Intermodzie, odjęto, to
No.
A te skały były kute
wszystko nie było ruszane.
No to wiadomo, góry i tak, tak
patrzące? No.
Okazało się, że Doszli do wniosku,
potrzebowały akurat tego, Gabaryty były potrzebne budynku, żeby to
Albo żywa.
że to musi być jakieś pomieszczenie.
No, rozumiem.
Zaczęli kuć, okazało się, że są puste pomieszczenia, tak? I tu, i tam do góry, tak?
Aha.
Nieźle. Zamurowane totalnie były dostępne.
A w dom na dole?
Tutaj na dole jest też wykute coś i jest po prostu skała. A teraz przejdziemy dalej i wam pokażę coś, co tak naprawdę najbardziej mnie tutaj zaintrygowało już w tym momencie, bo zobaczyłem to wczoraj dopiero.
Bo kiedyś dawniej, bo w latach tysiąc osiemset którymś, tysiąc osiemset, osiemset którymś to najpierw tutaj to było, tu był młyn. Czyli ten budynek był troszeczkę niższy, woda była, bo tam jeszcze tam są za, za pawilonem, jak się tam idzie, tam, tam kanał idzie, woda była pod drogą przepuszczona, tutaj tędy przechodziło, więc to była jakaś taka chałupka przy tym.
Tak.
I dopiero po pierwszej wojnie światowej, jak to wziął gdzieś tak w latach mniej więcej dwudziestych, właściciel tego obiektu ten budynek podniósł, to, to jedno to piętro, te, te krużganki tutaj dobudował, no i to zaczął adoptować jako, jako taki, oni tu mieszkali, a to głównie, głównie z restauracji się utrzymywali, plus tam parę pokoi.
Zobaczcie, tak jak teraz zauważyliście, skała tutaj już jest wewnątrz pomieszczenia, już jest tu. A teraz wejdziemy tutaj i coś zobaczycie.
Tylko tutaj jest bałagan, bo tutaj w tej chwili żeśmy to zaadoptowali na, na kotłownię gazową.
Jest...
I teraz stąd idzie właśnie takie pomieszczenie w tą skałę, jak wchodzi.
Skała się zaczyna, tu idzie góra bezpośrednio, tak? Dos-, dosyć mocny spad.
I tam jest najciekawsze właśnie z tą wodą, gdzie ta woda ucieka. To co żeśmy...
Jest tak, że wpuszczali już zabarwioną wodę i nigdzie ta woda nie dopływa. I tam hektolitry były wpuszczane i, i nic się nic z tym nie dzieje. Gdzieś to idzie.
No to mówię, to co trzeba było wziąć, bo to jest...
No to jak takie coś, to, to temat, temat dla mnie.
A teraz wchodzimy już pod
Temat dla mnie.
I teraz tak, tam gdzie mieliśmy tą skałę, czyli ta skała idzie, czyli całość to też idzie, jest pod tym.
skałę, tak? O. To już jest pod skałą wszystko, tak? Ta, ta piwniczka.
Tylko że tak, tu pozostało coś nie wiadomo jak, skąd to okieneczko, jak to, kiedy to było. Tu przyjechał kuzyn poszukiwać skarbów, zaczął mi tam dziurę wiercić i wiercił tam kawałeczek, ja mówię, weź to zostaw, bo mi się cała chałupa zawali.
Został przegoniony, nie skończył roboty, no. Tutaj, tu już, tu już w tym momencie już jesteśmy już pod skałami, tak?
Tak.
Tutaj gdzieś się zaczyna ta skała, bo jak tam wchodziliście, to widzieliście, tak? Skała już była. Także tutaj, tutaj jesteśmy pod skałą, czyli do, albo wydrążono z, sobie po prostu spiżarnię pod skałą.
To okiene, to była po prostu składnica na jakieś ziemniaki, na jakieś warzywa, a to okienko to było do dostarczenia tego wszystkiego tutaj.
A tego okienko?
Ale ono jest też pod ziemią. To
Tak.
No ale na, ale na pewno góry był na, na...
jest wszystko, bo tu się zaczyna.
Tak, tylko że w tej chwili tutaj jesteśmy, jesteśmy prosto w kierunku góry, tak?
Ale to...
To jest prościutko w kierunku góry.
Tak, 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 zgadza się. Czy kuzyn yy, wiercił tą skałę w tamtą stronę, tą ścianę?
Tam tylko dziurę zrobił jedną, ale mu więcej nie kazałam robić.
Ale jak, jak głęboko zrobił? Jak to, jak to yy...
Nie wiem, nie wiem, bo ja już nie zostałem.
No to widać, nie jest głęboko.
Tylko co najdziwniejsze, bo jak jest większe te, te, te woda, jak jest większe jakieś tam opady czy coś takiego, ta woda jak się zbiera, tu jest ten kanałek.
Dosłownie się ledwo co wywiercił.
Tak.
I ten kanał, on tam wchodzi. I tutaj właśnie zaczęliśmy, tutaj wlewaliśmy bardzo dużo tej wody, nie wiadomo, gdzie ta woda wypływa.
Barwiliście tą wodę?
Tak, właśnie kuzyn przywiózł tam z wojska tą taką, taki żółty, żółty płyn, to żeśmy tutaj, tam chyba ze sześć osób postawiliśmy wzdłuż strumyka, żeby patrzeć, zaczęliśmy i nigdzie, nigdzie ta woda nie wypłynęła.
Jest takie coś, tak. No. Nie wypływa.
I właśnie dlatego mówiłam, kiedyś był taki pan gdzieś z, z Krakowa, z jakiejś tam uczelni i on mówił, że prawdopodobnie dawniej kiedyś budowali, że gdzieś ta woda była, że gdzieś w tych górach, jak są, że w tym taka jakaś musiała być niecka. Że ta woda najprawdopodobniej wpływa gdzieś tam, że jest gdzieś jakieś takie duże, większe jezioro i dopiero jak nabierze odpowiedni poziom, także ona mówi, mogła pani wypłynąć dopiero, mówi, za, za tydzień, czy tam za parę dni, czy za jakiś czas, dopóki się nie podniosło ten poziom.
Mhm. Jasne. Zgadza się.
Bo ta woda gdzieś tutaj znika.
I to jest rura, tak?
Nie ma rury, nie wiem co to jest, tam jest tylko dziura taka.
To to jest za Niemca tak zostało, tak jest.
Dobrze, ale czy było robione, sprawdzane tej metodą, kamera była wpuszczona tam?
Nie, nie. Ja tylko wsadziłam sobie taką, to mi to idzie gdzieś jest tam, bo ona się później gdzieś tam zawija.
Nie była wpuszczona kamera.
Tylko zwykłą taką spiralką hydrauliczną to wsiadłam.
I, i wchodzi, ta spirala wchodzi głęboko?
Wchodzi, wchodzi idealnie, pięknie. A mówię, tutaj kilkanaście wiader żeśmy to wlali. Najpierw tej wody zwykłej takiej, żeby zobaczyć, jak to spłynie, czy to gdzieś mi wypłynie, czy nie.
Tak, tu są różnego rodzaju, mogą być uskoki tektoniczne, różne nisze y, kamienne, skalne, także może być jakiś zbiornik, gdzie ta woda się zbiera, tak jak facet mówi dokładnie, i ona dopiero może gdzieś wypływać.
Mówię, tym bardziej, że to idzie prosto w górę, tak?
Ale między tym poziomem a poziomem strumyka nie ma dużej różnicy jak dwóch metrów.
A ci tutaj prościutkie sprawdzałem się na zewnątrz i tak dalej. Tu już jest, jesteśmy pod skałą, tak? To jest wykute w skale.
Nie spodziewałem się, że ona do strumyka musi wpływać.
No właśnie to, tego nie ma, tak?
No dobra, no, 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 no wiadomo. Tu, to co, tutaj było, która jest najstarsza część budynku?
Nie ma tego na dworze.
Podejrzewam, że to chyba ta jest.
To jest jeszcze sprzed pierwszej wojny światowej, tak?
Tak.
Aha. I tu był młyn.
Tu był kiedyś ten młyn, więc dlatego podejrzewam,
A w którym miejscu były, a w którym miejscu były te koła napędowe całe? No bo gdzieś to musiało to wszystko...
to, to już nie wiem, bo to mówię, to było tysiąc osiemset któryś, bo jak tutaj,
Ruszać, mielić.
No tak, to musiało być...
bo przyjechał ten Niemiec, znaczy przyjechał wnuk właściciela tego domu. I on tutaj w czasie wojny, no to on miał siedem lat, to tylko tyle wiedział, że tylko pamięta, że było to, że tu trzymali mleko, jakieś tam warzywa, takie te rzeczy.
Tak, bo to była taka piwnica gospodarcza.
Spiżarka, no.
Tak, tak, no.
To była ich lodówka.
I, I że dopiero właśnie i to, co, to, co wiesz z opowiadań, że dziadek to właśnie to, to, to po pierwszej wojnie światowej dopiero zaczął się tutaj to remontować. Czyli to musiał być przed pierwszą wojną światową ten, ten, młyn, ten młyn był.
Mhm.
Bo dlatego oni później jak zrobili ten obiekt, taką restaurację i, i, i te noclegi takie.
No tak jak mówiłem, no jakiś gasthaus niemiecki był, tak?
Cukę, tak, to i dlatego nazwali to Cukemile, nie? Słodki młyn.
Cukier. Dobrze, a Rosjanie tu zaraz po samej wojnie tutaj długo byli?
Rosjanie przyjechali na koniu, bo on jeszcze właściwie mi opowiadał, i przyjechali, zrobili tutaj penetrację, złapali mężczyzn, ten, kobiety, dzieci i od razu był transport i był transport do Zagórza.
No dobrze, ja to, tą historię znam, ale jak oni długo tu byli?
Mężczyźni zostali tutaj na sami na tym, w tych, w tych domach, bo tu było kilka domów w pobliżu. Mężczyźni zostali na parę dni, trzy, cztery dni chyba i później był transport i chłopów wywieźli.
No ale wywieźli tylko ludzi z tego domu?
Nie, z, z tu gospody tu bardzo dużo domów było. Po przeciwnej stronie, po tym.
A proszę też powiedzieć, czemu ten teren był ogrodzony podczas yy, właśnie wojny?
E, po czasie wojny to, co mi on opowiadał, że oni byli tutaj odgrodzeni. Oni mogli tylko na górę tutaj do tego krzyża tylko dojść, tam dalej nie mogli iść, bo do Walimia w ogóle się ani kontaktować i w stronę Zagórza też nie mogli iść. Mogli tylko ewentualnie tutaj z tej strony w stronę Lutomi przez tą, tą górę czy przy tym.
Czyli to nie był teren wojskowy za Niemców, tylko tereny wojskowe były gdzieś tam dalej.
Nie. Teren wojskowy był, granica była tutaj, jak jest na górze koło babci, jak się jedzie do Walimia, tam na tym górze koło krzyża, tam gdzie jest ta ten.
Aha.
Na górce.
Tam, tam, tam była granica i oni tam w ogóle już nie mieli tam wstępu, tam
Altanka.
Czyli tam trzeba było, żeby tam wejść, trzeba było mieć specjalną przepustkę.
przecięte. Bo tam już się wtedy tam zaczęły tam te, te, te sztolnie, te prace w tamtych, tych, także tam nie mogli wstępu i w Zagórze też tutaj, tu byli odcięci z tej strony.
Prace takie.
Tu mogli tylko Lutomia, Dzierżoniów w tą, w tą stronę mogli się przesuwać.
Mhm, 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 mhm. Mhm, mhm, mhm.
Także oni tutaj w ogóle, że jeżeli chodzi o wojnę, coś takiego, to mówi, no byli odizolowani tak jak gdyby byli w takim tych, tych miejscach.
Rozumiem. Może jest tu jakiś zbiornik, no bo jeżeli tutaj był młyn, no więc musiało być tu jakieś koła te zamachowe, które tutaj po prostu mieliły, napędzały żarna, więc musiał być ten spadek tej wody. Teraz by trzeba było y, się zastanowić, no ale to jest już bardzo skomplikowana sprawa, w którym miejscu ta rura przechodzi, jaki ona ma uskok, bo może tu jest akurat to pomieszczenie, gdzie tam niżej po prostu były te koła napędowe, które musiały napędzać żarna, więc, więc może być to pomieszczenie dosyć duże, gdzie tej wody możecie wlać tysiące litrów i ona nie wypłynie po prostu, nie? Kolorowa woda. Więc jedyna metoda, no to co, no wpuścić kamerę sprytną i zobaczyć, czy tam jest pomieszczenie. Jeżeli jest pomieszczenie, no to jest gra warta świeczki. To są takie kamery specjalne, ja posiadam taką.
No ale to by było to, to takie pomieszczenie w tamtych czasach, ale w tamtych, w tamtych latach też tak robili, tysiąc osiemset któryś.
Musi być, jeżeli by, jeżeli był młyn, jasne, młyn ma jedną zasadę, spada woda, ona napędza koło i te koło wychodzi i, nap-, i napędza potężne kamienie, te żarna, które coś mielą, co nie? To musi być na zasadzie spadku, siła grawitacji wody, to musi być, inaczej młyn, inaczej młyn nie zadziała.
Musi być ta siła grawita grawitacji grawitacyjnej.
A jeżeli tam jest pomieszczenie, które gdzieś tam coś, to idzie to bardzo łatwo wypić. No ja mam taką kamerę, którą wpuszcza się i ona idzie takimi meandrami, mam trzydziestometrową taką kamerę i można takie rzeczy sprawdzić.